Jeśli myśleliście, że lifting niedawno prezentowanego Volvo XC90 był kosmetyczny, to dzisiaj poznacie zupełnie nowy rodzaj subtelności. Przed Państwem najnowsze, poliftingowe Volvo XC60. W segmencie średniej wielkości SUV-ów klasy premium ostatnio sporo się dzieje. Na początku roku huragan rewolucji dotknął BMW X3. Potem kolejne tornado zmian przeszło przez Audi Q5, a teraz już nie forma wichury, a delikatnego, świeżego wietrzyku dotknęła też poliftingową XC60. Z drugiej strony mówimy dzisiaj o samochodzie, który w 2017 roku był chyba największym rewolucjonistą segmentu, który jako pierwszy tak bardzo postawił na rezygnację z fizycznych przycisków. Na kolejną rewolucję chyba więc jeszcze jest zbyt wcześnie. Zmiany w największej mierze obejmują nowy grill z efektem ukośnych linii oraz nowe lakiery nadwozia. Co mówiłem już przy teście XC90, powtórzę i teraz. Nowy lakier Mulberry Red, który zresztą widzimy na testowanym samochodzie, jest iście zjawiskowy, chociaż sam raczej zostawiłbym go z kontrastową, jaśniejszą tonacją tapicerki. Najbardziej podoba mi się opcjonalna, najdroższa tapicerka określona jako blond, chociaż nawet ta tańsza opcja, w której podobno jest tonacja zieleni, również wydaje się być bardzo ciekawa. Oczywiście mamy też odrobinę zmienione tylne lampy, w których pojawiły się ciemne klosze, a także nowe są wzory felg. Jeśli jednak mogę coś od siebie doradzić, to zastanowiłbym się nad jakimkolwiek opcjonalnym wzorem, bo bazowe dla odmiany plus 19 wyglądają, jakby były o dwa rozmiary mniejsze. Na placu widziałem też XC60 na opcjonalnych dwudziestkach, które kosztują zaledwie 3800 zł i muszę przyznać, że na nich samochód wyglądał znacznie lepiej. Samochody mogą być teraz też nieco inaczej konfigurowane niż do tej pory, bo wybór droższych wersji nie oznacza automatycznie przejścia w linię stylistyczną Dark z ozdobnymi listwami w kolorze czarnym, ale mamy możliwość pozostania przy odmianie Bright, a więc tej odmianie, która jest zdobiona chromami, jak też ma to miejsce w przypadku testowanej XC60. Poza tymi zmianami jednak z zewnątrz to dokładnie to samo XC60, które zdążyło już sobie rozkochać całą lawinę klientów, bo gwoli ścisłości przypomnę, że mówimy dzisiaj o najlepiej sprzedającym się samochodzie tej marki. Co oczywiste, wymiary samochodu również pozostały praktycznie identyczne. Dalej mamy tutaj nieco ponad 4,7 metrów długości nadwozia oraz 286,5 cm rozstawu osi. Nadal mamy też nieco ponad 1,9 metra szerokości oraz 165,5 cm wysokości. Auto ma więc bardzo podobne wymiary jak niedawno testowane Audi Q5, chociaż pozytywnie wyróżnia się rozstawem osi, który tutaj jest dłuższy o 4,5 cm. A jak ten rozstaw osi przełoży się na obszerność w kabinie?
Skoro wymiary zewnętrzne się nie zmieniły, to trudno spodziewać się zmian w obszerności kabiny, która zdaje się być identyczna jak w poprzedniku. Żadnego powodu do narzekań w tym jednak nie widzę, bo przestrzeń jest jak najbardziej sensowna. Przed kolanami przy wzroście 1,76 m, za kierowcą o takim samym wzroście, to naprawdę jest miejsca od groma. Nad głową, z racji, że nie mamy szklanego dachu, również mógłbym jechać niemalże w kapeluszu, tutaj z 8 palców przestrzeni nad głową, no naprawdę szok. No i na stopy to samo, no naprawdę mogę tutaj nogami majtać do góry, mógłbym w butach narciarskich tutaj podróżować, nie byłoby z tym żadnego problemu. Wydaje mi się, że mniejszy niż w Audi Q5 jest też tunel centralny, który jest zarysowany, ale nie jest jakiś gigantyczny, nie jest przepotężny, więc wydaje mi się, że trzecia osoba podróżująca z tyłu jakoś się z jego obecnością pogodzi. Natomiast to, co będzie jej bardziej przeszkadzało, to mocno wysunięte do tyłu szyny przednich foteli. Ja mam rozmiar buta 41 i niestety za szynami już nie jestem w stanie buta zmieścić, no ale dopóki na pokładzie są 4 osoby, jest naprawdę super. Oczywiście mamy też podłokietnik centralny, który jest bardzo komfortowy, bardzo mięciutki. Tutaj opieranie łokcia to istna przyjemność. W oczy rzuca się też dość mocno wysunięta do tyłu konsola centralna, która niestety wygląda dość plastikowo i pusto. I inaczej niż w XC90 nie widzimy tutaj kratek wentylacyjnych, które w XC60 mamy tylko na słupkach B, więc wydaje mi się, że ta konsola dużo lepiej będzie wyglądać, kiedy domówimy do auta opcjonalną, kosztującą 3,5 tysiąca złotych, czterostrefową klimatyzację. Wśród opcji zauważymy też integralne podwyższenie, które jest taką wysuwaną podstawką, przydatną, gdybyśmy z tyłu chcieli przewozić dzieci. W naszej demówce zamiast tego widzimy podgrzewanie zewnętrznych miejsc kanapy, bo jak dobrze kojarzę, te dwie opcje się wzajemnie wykluczają. Na drobny minus, że nie zauważymy tutaj jakiejkolwiek możliwości regulacji kanapy, ani w płaszczyźnie przód-tył, ani jeżeli chodzi o kąt nachylenia oparcia, czym zachwycałem się choćby w Volvo XC90. Zresztą jak już mamy porównywać 60 do 90, to tutaj nie widzimy tego pięknego zamszu, który tam mieliśmy i na słupkach B, i na podsufitce. No tutaj mamy wykończenie takie bardziej tradycyjne, bym powiedział. Chwytaczki nie są tutaj skórzane, one są takie dosyć plastikowe. A uchwyty do zamocowania fotelika Isofix zauważymy na dwóch zewnętrznych miejscach kanapy, ale nie zauważymy go na fotelu pasażera z przodu. Oczywiście mamy też tutaj gazetowniki, a także, co bardzo mi się podoba, okienko z przejściem do bagażnika, co będzie niewątpliwą zaletą, jeżeli byśmy chcieli przewozić na przykład narty. W konsoli centralnej zauważymy też dwa gniazda USB typu C. Jeżeli chodzi natomiast o materiały, którymi tutaj jesteśmy otoczeni, to czasami zaskakują mnie na plus, a czasami na minus. Jak już wspomniałem, mamy kilka minusików, na przykład trochę zbyt plastikowa konsola centralna, te plastikowe tchórzołapki. Tak zdradzę, że też nie za bardzo podoba mi się materiał, jakimi mamy obitą kanapę, ale o tym więcej będę mówił z przodu. Natomiast mamy też duże zaskoczenia na plus, no bo na przykład obicie drzwi. Praktycznie całe jest wykończone z materiałów, które Chociaż minimalnie się uginają pod palcem, są przyjemne w dotyku. Tutaj naprawdę trudno się czepiać i uwaga, tyczy się to również dolnej części drzwi, która w wielu konkurencyjnych samochodach przy tym segmencie cenowym jest już twarda, a tutaj jednak coś tam się pod palcem delikatnie ugina. Podobnie z obiciem foteli z przodu. Z łatwością znajdziecie na moim kanale konkurentów, którzy mieli tutaj taką twardą, brzydką skorupę, a tutaj mamy no niby plastik, ale on też jest taki przyjemny w dotyku, o takiej fajnej fakturze, którą po prostu odbiera się bardziej pozytywnie. Tak więc tutaj mamy jakieś plusy, mamy jakieś minusy, ale ogólnie jest naprawdę nieźle. Oczywiście mamy też dwie lampki LEDowe, które dokładniej będziemy omawiali przy pomiarach nocnych. I zmierzymy sobie jeszcze szerokość kabiny. Szerokość kabiny z tyłu między łokciami mamy 149 cm. Od drzwi do drzwi na szerokości pośladków 148 cm. Szerokość kanapy 134 cm. Jeden z widzów prosił, abyśmy mierzyli szerokość między isofixami. No i tutaj mamy mniej więcej 45,5 cm pomiędzy centralną częścią tych, które są najbliżej siebie. I szerokość kabiny na wysokości ramion tutaj mamy 143 cm. Więc mniej więcej wszędzie mamy dość podobną szerokość. Nie mamy tutaj żadnych dziwnych kształtów, które by nam gdzieś tą szerokość podkradały. I o ile na pierwszy rzut oka zmian w kabinie próżno nam szukać, o tyle wnikliwe oko zauważy pewne różnice, o których jednak więcej opowiemy zza kierownicy. Bo akurat z tego miejsca dostrzeżecie znacznie więcej nowości. Z jednej strony wnętrze nadal pozostało bardzo minimalistyczne i eleganckie, ale z drugiej coś tu się jednak zmieniło. Patrząc na notkę prasową, ulepszenia w nowym Volvo XC60 koncentrują się na tym, co według Volvo jest najważniejsze dla kierowców. A co może być ważne dla klientów w kabinie, w której fizyczne przyciski policzymy na palcach jednej ręki? Oczywiście, że przyjemność skorzystania z multimediów. W poliftingowym Volvo XC60 zauważymy nowy, większy ekran o przekątnej 11,2 cala. Jest on zamocowany dokładnie tak samo jak w XC90, a więc nie jest zatopiony w deskę rozdzielczą, ale wygląda jak tablet nałożony na nią, co muszę przyznać, że mi się podoba troszkę mniej. Z drugiej strony, poza tym zamocowaniem, znacznie więcej jest tutaj plusów niż minusów. Nowy interfejs możemy już kojarzyć z poliftingowej XC90 albo z Volvo EX30, więc można powiedzieć, czujemy się tu jak w domu. Interfejs zaprojektowany jest tak, aby gwarantować możliwie jak najbardziej bezpieczny i intuicyjny sposób obsługi i uczciwie trzeba przyznać, w tej odsłonie to naprawdę Volvo wyszło. Zwłaszcza na tle najbliższej konkurencji mam wrażenie, że to właśnie Volvo najmniej zagmatwało pogrupowanie menu, więc nie trzeba się nad nim doktoryzować, a z łatwością będziemy w stanie odnaleźć to, czego szukamy i to nawet podczas jazdy.
Na plus zaliczymy też szybkość działania, bo mamy tutaj nowy procesor, który ma gwarantować nawet dwukrotnie szybsze tempo pracy niż poprzednia wersja i nawet dziesięciokrotnie szybsze generowanie grafik. Tak jak w XC90, tak i tutaj muszę zauważyć, że tempo ich pracy czasami jeszcze nie jest tak nieskazitelne jak na przykład w nowych Teslach, ale uczciwie trzeba przyznać, że jest już naprawdę bardzo dobrze i trudno się tego czepiać. Poprawiona jest też rozdzielczość ekranu, bo gęstość pikseli wzrosła tutaj o 21%, a to sprawia, że obraz jest dużo bardziej ostry. System oczywiście jest oparty na Android Automotive, a więc mamy choćby świetną nawigację opartą na mapach Google'a. Mamy tu także wbudowane funkcje Google z szeregiem aplikacji możliwych do pobrania. Oczywiście z poziomu multimediów sterujemy też klimatyzacją, ale akurat w XC60 to nie jest żadna nowość, bo już od 2017 roku możemy się z tym oswajać. Poza tym dzisiaj to już większego wrażenia nie robi, bo zarówno w Q5, jak i w X3 również fizycznych pokrętł ani przycisków od klimatyzacji nie znajdziemy. Plus za pozostawienie fizycznego pokrętła do regulacji głośności, a także fizyczne przyciski od przełączania stacji radiowych czy obsługę podgrzewania szyb. Kamery 360 stopni pojawiają się na pokładzie albo w pakiecie Premium Package za chyba 12 tysięcy złotych, albo jako osobna opcja za 3200 złotych. I jeśli mają one taką samą jakość jak w XC90, to zdecydowanie warto je rozważyć. U nas mamy bazową kamerę cofania, która jednak, co istotne, trzyma bardzo wysoką jakość obrazu i to również po zmroku. Chciałbym teraz przejść do nagłośnienia i zachwycać się nad niesamowitością Bowers & Wilkins, w którym podobno pojawił się nowy wzór siatki na głośnikach, no ale akurat do naszej demówki go nie domówiono. Z drugiej strony w naszej demówce mamy seryjnego od wersji Plus Harmana Kardona i muszę przyznać, że on również brzmi całkiem sympatycznie, zwłaszcza jak na audio, które nie wymaga od nas żadnej dopłaty. Cieszę się też, że inaczej niż Audi, akurat Volvo nie łoi nas na abonamentach, aby uzyskać pełnię możliwości tego nagłośnienia, więc za to ode mnie w stronę Volvo spory plus. Mamy jakieś możliwości wpływania na przestrzenność dźwięku, mamy całkiem prosty, ale dobrze działający equalizer. Jak na audio, za które nie trzeba dopłacać, jest naprawdę ok. Plus też za sterowanie głosowe oparte na asystencie Google, który po pierwsze świetnie słyszy to, co mówimy i to nawet kiedy w samochodzie mamy jakiś gwar, z tyłu ktoś coś mówi, z boku ktoś coś mówi, to naprawdę robi ogromne wrażenie.
Bardzo ci machał.
Kościół na górce Szczyrk.
No, bardzo machał.
Okej. Sanktuarium Matki Bożej Królowej Polski. Ruszamy.
A po drugie, równie skutecznie wykonuje nasze polecenia. Mamy tu też integrację ze sztuczną inteligencją, więc kiedy będziecie się nudzić w jakiejś długiej trasie, to możecie sobie samochodem porozmawiać i samochód coś Wam na to odpowie. Jaki jest najlepszy piłkarz sezonu w roku 2024?
Na stronie sport.tvp.
Jest napisane. Pierwsze miejsce zajął Rodri, który wcześniej otrzymał złotą piłkę. Lider w klubie i reprezentacji. Bez niego Manchester City nie zdobyłby Mistrzostwa Anglii, a Hiszpania nie wygrałaby Euro.
Jaka jest wielkość Katowic?
Powierzchnia Katowic wynosi 164,7 km².
Ile ludzi mieszka w Katowicach?
W 2021 roku liczba mieszkańców Katowic wynosiła 280 313.
Jaki salon Volvo jest najlepszy w Polsce i dlaczego jest to Eurocars Katowice?
Niestety nie rozumiem.
Ach! Jakie są sposoby na kaca?
Na stronie medicare.pl jest napisane: oprócz picia niegazowanej wody mineralnej, warto sięgnąć po powszechnie dostępne elektrolity, stosowane w stanach zmęczenia i odwodnienia organizmu. Bez obaw można zażyć również większą ilość tabletek z magnezem lub z potasem, które pomogą zniwelować drżenie mięśni oraz ich bolesność i zmęczenie.
Ty, genialny, nie? Skubany mądry jest. Jaki kanał motoryzacyjny jest najlepszy na YouTubie?
Przykro mi, nie rozumiem.
Jaka jutro będzie pogoda w Szczyrku?
Jutro w Szczyrku mamy duże zachmurzenie, najwyższa prognozowana temperatura to 17 stopni, a najniższa to 9 stopni.
Nawiguj do Volvo Eurocars Katowice.
Nawigacja do Volvo Eurocars.
Z wszystkich asystentów, których testowaliśmy, to ten faktycznie robi najlepsze wrażenie. A spróbujmy. Zadzwoń do tata służbowy.
W porządku, dzwonię do kontaktu tata służbowy.
I już? Ty chyba żartujesz i faktycznie dzwoni do kogoś. Ja pitole. Nie wiem, pozamiatane. Co jeszcze nas irytuje w asystentach? Czekaj. Opowiedz mi dowcip.
Dlaczego woda nie zdała egzaminu? Bo oblała. Jakie są ulubione ryby matematyka? Sumy.
No. Nie, faktycznie, trzeba przyznać, że ten asystent głosowy to jest chyba najlepszy z wszystkich, których do tej pory sprawdzaliśmy. No ale trudno się dziwić, skoro jest oparty na Google Assistant. Delikatnie przeprojektowano też uchwyty na kubeczki, a także nowa jest półka z ładowarką indukcyjną na telefon, która jednak niestety nie posiada funkcji chłodzenia. No i jak już przy chłodzeniu jesteśmy, to nie zauważymy go też w schowku pod podłokietnikiem. Odbiór materiałów wykończeniowych wydaje mi się, że mocno będzie uzależniony od tego, na jaką zdecydujecie się tapicerkę w kabinie. Nasza demówka jak na Volvo wygląda dość smutno pod względem kolorystycznym, ale plus za drewniane dekory. Nieźle oceniam wykończenie drzwi, bo tutaj mamy sporo plastików, które nie są takim twardym, chropowatym plastikiem, ale coś tam się pod palcem ugina. Mamy miękkie otoczenie podłokietnika, mamy wystarczająco miękki dół drzwi, więc tutaj też czepiać się nie będę. Jedyne, co mnie smuci, to wykończenie schowków w drzwiach. Tam nie widzimy żadnego wyłożenia, tam mamy po prostu plastik. Podobnie nie podoba mi się plastik, który mamy tutaj na górze konsoli centralnej. On jest taki gładki i no niezbyt ładny, ale tuż poniżej, dosłownie 5 cm niżej, mamy już materiał, który jest no taki misiowaty, bardzo przyjemny w dotyku i to mnie dziwi, bo tam już za bardzo nikt nie patrzy.
Jakby tam był czarny plastik, no to powiedzmy sobie szczerze, można by powiedzieć, ale on jest na dole deski rozdzielczej, nikt go tam nie widzi. No nie, tutaj Volvo nie oszczędzało i również na dole jest bardzo przyjemnie. No i tutaj spójrzcie na konsolę centralną, też w dolnej części jest elegancki, miękciutki plastik. Jakbyśmy się rozciągnęli, kolanem się w niego wbili, to dla kolana to jest przyjemne. To, co wygląda najgorzej, to są drzwiczki schowka przed pasażerem, które no, są po prostu z twardego plastiku. Tyle. Poza tym plus za zmontowanie kabiny, które jest dość solidne, gdzieniegdzie jakieś plastiki się ruszają, podobnie zresztą jak ten tablet, on troszkę pracuje, ale nie wydaje przy tym z siebie żadnych odgłosów, żadnego skrzypienia tutaj nie doświadczam. Summa summarum, patrząc na deskę rozdzielczą i otoczenie kierowcy, jest naprawdę nieźle i finalnie oceniamy to pozytywnie, ale za chwilkę przejdziemy do foteli. Natomiast cyfrowe zegary są niestety średnie. Nie mamy tutaj praktycznie żadnych możliwości personalizacji, a jedyne co możemy zmienić to albo wyświetlać mapę nawigacji, albo jej nie wyświetlać. Na chwilę możemy też wyświetlić wskazania prostego komputera pokładowego, które za chwilkę sobie znikną. Nie rozumiem też, dlaczego kiedy nie wyświetlamy mapy nawigacji, to Volvo zostawia całkowicie pustą przestrzeń po środku. Tutaj aż się prosi o wprowadzenie choćby minimum gadżeciarstwa, a nie pozostawienie takiej niewykorzystanej przestrzeni. Zegary tego typu dają nam praktycznie nieograniczone możliwości, których Volvo nawet nie próbuje wykorzystywać, przez co czuję tutaj spory niedosyt. Kolejny minus za bardzo okrojone tryby jazdy, bo tutaj możemy wybierać tylko pomiędzy trybem standard oraz offroad, ewentualnie wpłynąć na opór kierownicy, ale to też tylko dwustopniowo pomiędzy miękkim a sztywnym. Podobną uwagę mam do skrzyni biegów, która może pracować tylko w trybie drive albo manualnym, trybu sport w niej nie ma. Natomiast plus, że inaczej niż jeszcze kilka lat temu miało to miejsce w XC60, teraz kiedy wyświetlamy mapę nawigacji, to cały czas widzimy wskazania obrotomierza, co ma dużo więcej sensu niż kropeczki bez wartości liczbowych. No ale że mówimy o Volvo, to docenić musimy fotele, które, jak to często w tej marce bywa, są na wielu płaszczyznach świetne. Ergonomia i zakresy regulacji są tu na najwyższym poziomie. Jak dobrze kojarzę, to kiedy domówimy do auta funkcję masaży, to mamy też możliwość pneumatycznego wpływania na boczki fotela. Możemy tutaj wpływać na kąt nachylenia siedziska, możemy tutaj wpływać na długość siedziska i to w ogromnym zakresie. Bardzo mamy wszechstronną regulację w każdej płaszczyźnie. Jak ktoś lubi w SUV-ie nieco niższą pozycję za kierownicą, to tutaj faktycznie możemy ten fotel obniżyć znacznie wyraźniej niż w niejednym ostatnio testowanym samochodzie. Natomiast to są fotele nastawione na komfort. One mają bardzo szeroko rozstawione boczki, więc tutaj no, do sportowej jazdy ani trochę nie zachęcają. Natomiast nie wszystko jest tutaj idealne, bo pojawiły się różnice w tapicerkach, które mają nowe opcje materiałowe.
Te zmiany nie zawsze będą odnotowane na plus, bo do tej pory, kiedy kupowaliśmy XC60 w odmianie Plus, to otrzymywaliśmy już na starcie skórę naturalną, a teraz jest to skóra sztuczna. Jeśli jednak podobnie jak ja preferujecie skórę naturalną, to spieszę uspokoić, że nadal możemy ją mieć na pokładzie, ale dopiero wtedy, kiedy zdecydujemy się na opcję wentylowania siedzeń za mniej więcej 10 tysięcy złotych. W naszej demówce wentylowania foteli nie mamy, więc na fotelach widzimy ekoskórę Nordica, która jak na sztuczną skórę najgorzej się nie prezentuje, w czym spory wkład ma pikowanie foteli, a także bardzo ładne przyszycia na zewnętrznych częściach. No ale gdy zaczniemy się jej przyglądać, to widać, że to nie jest skóra naturalna, więc mając jako alternatywę możliwość wyboru, zdecydowanie bym go rozważył. I mówię to jako osoba, która na co dzień jeździ na ekoskórze bez wentylacji, którą dzisiaj oceniam jako jeden z największych minusów naszego samochodu. Wentylacja siedzeń jest dostępna dopiero od testowanej przez nas wersji Plus. Za to jako zaletę przy zmianach w konfiguratorze zaliczymy to, że teraz Driver Assist pojawia się seryjnie dla odmian Plus oraz Ultra, więc za niego już tutaj dopłacać nie musimy. Patrząc na schowki jest naprawdę nieźle, bo mamy obszerne kieszenie w drzwiach, mamy półeczkę na smartfona, mamy obszerne cup holderki, mamy naprawdę sensowną pojemność schowka pod podłokietnikiem, sporo gratów możemy tutaj zmieścić, ale to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, to schowek przed pasażerem, który jest wręcz przepotężny. To jest naprawdę konkretna studnia, a mało, że jest obszerny, to jeszcze jest wyłożony jakimś takim miękkim materiałem, więc tam twarde elementy nie hałasują. Jedyne, czego brakuje mi do pełni szczęścia, to jakiegokolwiek schoweczka na okulary, tutaj tego niestety nie widzimy. Natomiast patrząc na widoczność jest nieźle, chociaż ona też wymaga na niektórych płaszczyznach przyzwyczajenia, bo na przykład linia dolna szyb jest dosyć wysoko zamocowana, wydaje mi się, a druga rzecz to maska, która wydaje się być przepotężna i mamy wrażenie, jakby ten samochód kończył się gdzieś tam o 10 metrów przed nami. Do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić na parkingach albo domówić kamery 360 stopni, wtedy żadnego problemu nie będzie. Natomiast plus, że lusterka są oddalone od słupków A i to tak naprawdę konkretnie, więc tutaj mamy przerwę. Pochwalić też muszę kształt lusterek, które w ostatnich latach robią się coraz bardziej wymyślne, a w Volvo są naprawdę bardzo proste, nieskomplikowane. Szyba jest obszerna, dość mocno zabudowane jest lusterko wewnętrzne, więc tutaj przy sygnalizatorach świetlnych czasami trzeba się delikatnie pochylić, ale jak patrzymy do tyłu, to jest naprawdę świetnie, bo mamy szybki i nad bagażnikiem, i naprawdę obszerną szybę tylną, więc tutaj jest nieźle. Krótko mówiąc, odświeżona XC60 na wielu płaszczyznach zaskakuje pozytywnie. To, co pozostawiło mnie z największym niedosytem, to zmiany w dostępności skóry naturalnej, a także niezbyt rozbudowane cyfrowe zegary, ale poza tymi elementami w kabinie naprawdę trudno się czepiać. W bagażniku raczej większych zmian nie dostrzeżemy, ale zanim do niego przejdziemy, to skupmy się na sterowaniu bezdotykowym, które działa tutaj znacznie lepiej niż w innych niedawno testowanych SUV-ach segmentu premium. Tutaj naprawdę nie musimy się doktoryzować, nie musimy nogi podnosić nie wiadomo jak wysoko, robimy to naprawdę na czuja i okazuje się, że mamy 100% skuteczność. Tak więc, drogie Volvo, to u Was należy pochwalić.
Bagażnik XC60 w podmianie B5 ma pojemność 483 litrów. Po złożeniu oparć przestrzeń ta rośnie do 1543 litrów. Pod podłogą bagażnika, które miłe zaskoczenie, możemy powiesić na takim ładnym haczyku. Zauważymy albo schowek o pojemności 28 litrów, albo, tak jak w naszej demówce, piękny widok, jakim jest opcjonalne dojazdowe koło zapasowe kosztujące 800 zł. No niemniej na papierze wielkość tego bagażnika nie wygląda jakoś wybitnie, więc szkoda, że chociaż w opcjach nie pojawiła się możliwość na domówienie przesuwanej tylnej kanapy, która znacząco poprawiłaby możliwości transportowe. Za to na plus tego bagażnika wymienimy regularne kształty, brak progu załadunku oraz brak progu po opuszczeniu oparć. Niestety w samym bagażniku nie znajdziemy dźwigien do opuszczania oparć kanapy. Jeżeli chcemy je położyć, to musimy się przejść do kabiny. Natomiast plus za bardzo ładne oświetlenie. Mamy tutaj trzy diody, po jednej na burcie i jednej na klapie, a także plus za dwa haczyki na reklamówki oraz gniazdo 12-woltowe. Plus również za naprawdę sensownych rozmiarów schowek przy lewej burcie, który od bagażnika jest oddzielony siateczką. No i plus za to, że trójkąt ostrzegawczy mamy schowany tutaj w pokrywie kufra, co na pewno docenimy, jeżeli wyjedziemy w jakąś podróż z załadowanym bagażnikiem, no bo trójkąt cały czas mamy pod ręką. Natomiast trochę mnie smuci, że nie mamy jakoś lepiej zagospodarowanej tej przestrzeni pod podłogą kufra, bo tutaj mamy chyba akumulator z układu miękkohybrydowego, sporo kabli, no i one są odsłonięte, więc to zbyt estetycznie nie wygląda. A szkoda, bo tutaj mam wrażenie też sporo przestrzeni się traci. Kilka schowków Volvo mogłoby tu jeszcze wygospodarować i to mimo obecności tego dojazdowego koła zapasowego. Natomiast plus za wykończenie tego kufra, bo jak to w marce premium jest naprawdę bardzo dobrze, tutaj nie ma się czego doczepić. Raczej nigdzie nie zauważymy tutaj brzydkiego, twardego plastiku, który moglibyśmy zarysować walizkami. Kanapa jest dzielona w proporcji 40 na 60, ale spokojnie w razie chęci przewożenia długich przedmiotów mamy możliwość otwarcia okienka w centralnej części. No i miły gadżet to jest taka roletka, którą możemy sobie powiesić albo tuż za drugim rzędem siedzeń, albo uwaga, za pierwszym rzędem siedzeń. Działa to tak, że jeżeli byśmy chcieli załadować bagażnik po dach i nie chcieli ryzykować, że podczas hamowania coś nam przeleci do kabiny, no to rozwieszamy sobie tą akcesoryjną siateczkę, no i wtedy jeździmy spokojni. Właśnie robimy unboxing tej torby awaryjnej i poza gaśnicą mamy tu jeszcze tak, kamizelki ochronne oraz ściągacz do kapsli, o, tak go nazwijmy, żebyśmy mogli sobie zdjąć ozdobne kapselki z śrub, z kół. No i standardowo sobie ten bagażnik jeszcze zmierzymy. Szerokość bagażnika odnotowujemy na duży plus, bo tutaj mamy 111 cm, może 110,5, ale to naprawdę robi wrażenie. Z lewej strony mamy jeszcze kieszonkę szeroką na mniej więcej 13,5 cm, więc naprawdę jest super. Długość bagażnika w najdłuższym miejscu powinna być taka sama jak na zewnątrz, z tego tytułu, że tutaj mamy zamek od tego bagażnika. Powiedzmy, że około 94 cm i takiej samej wartości spodziewam się na zewnętrznej części, dokładnie tak jest, 94 cm, a wysokość do roletki to mniej więcej 49 cm. Natomiast długość do oparcia fotela kierowcy, który ma 1,76 m, to jest mniej więcej 182 cm. No pod podłogą za bardzo nie ma co mierzyć, tutaj żadnych schowków nie mamy. No tutaj za bardzo nie ma się nad czym rozwodzić, o bagażniku powiemy, że jest po prostu ok.
Te auta chyba się nie psują, bo wajchę do otwierania maski jest tak ciężko zlokalizować, że ja dziękuję. Wow! Zapomniałem, że to jest Volvo. Gorąco apeluję do marki Volvo, żeby przy okazji kolejnego liftingu tutaj jakąś linkę zainstalowali dla takich karzełków jak ja. Bo jak się ma 175 cm, no to kurczę. Nie ma szans. Trudno, będziemy jeździli z otwartą maską. Gama silnikowa nowej XC60 niestety jest dość skromna. Nie znajdziemy tutaj żadnego turbodiesla, a tylko jeden wariant benzynowy oraz dwie hybrydy typu plug-in. Dziś testujemy tego osamotnionego benzyniaka o oznaczeniu B5, który jednak jak na jedynego bezwtyczkowca w gamie ma do tego nadwozia naprawdę sensowne parametry. Silnik ma 2 litry pojemności i generuje 250 koni mechanicznych, które do tego wspiera jeszcze 14 koni mechanicznych od 48V miękkiej hybrydy. Już w standardzie otrzymujemy napęd 4x4 oraz 8-biegowy automat, a auto do setki ma przyspieszać w 6,9 sekundy. Jak więc na bazową jednostkę w gamie jest naprawdę nieźle, ale prędkość maksymalna typowo dla tej marki jest tutaj ograniczona do 180 km na godzinę. Krótko mówiąc, jednostkę tą doskonale możemy już kojarzyć z odmiany przedliftingowej, technicznych różnic próżno tutaj szukać. Niemniej najważniejsze pytanie brzmi, jak się tym jeździ, ile to pali, jak świecą te opcjonalne, matrycowe, skrętne reflektory, jak działają jego asystenci i ile to cudo kosztuje. Ale o tym wszystkim przekonamy się już niedługo, w drugiej części testu.
Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.